Hera w mieście neonów, część pierwsza. Miasto nigdy nie śpi. Nowy Jork pulsuje światłem, muzyką i zapachem kawy, benzyny i alkoholu. Stoimy w tym świecie razem, a ja, Hera, czuję się jak ryba wyrzucona z boskiego oceanu w betonową dżunglę. Ale nie jestem słaba. Nie zapomniałam, kim jestem. W lustrze w lobby hotelu patrzę na swoje odbicie, elegancka, pewna, niepokojąco piękna. Ludzie mijają mnie, nieświadomi, że w ich cieniu czai się królowa bogów. Napięcie między moją dawną mocą a ludzką codziennością jest elektryczne. Każdy gest może poruszyć coś, czego oni nie pojmują. W moim świecie bogowie i ludzie byli oddzieleni, ale tu, w tym nowym świecie, granice się zatarły. Moje moce nie zniknęły, jedynie przybrały inne formy. Mogę subtelnie wpływać na emocje, kierować pragnieniami, sprawiać, że ludzie ulegają, nie wiedząc dlaczego. A jednak to wciąż jest zabawa. W klubie, gdzie światło tańczyło na ścianach, poznałam go. Zachary, fotograf, młody, inteligentny, a w jego spojrzeniu czułam echo dawnego Zeusa. Nie śmiałam się od razu ujawnić swojej natury, ale już wtedy moje moce delikatnie przesunęły powietrze, sprawiając, że ludzie wokół zwolnili krok, a muzyka zdawała się grać tylko dla nas. Nie sądziłem, że spotkam tu kogoś takiego, powiedział, nieświadom, jak trafnie ujął sedno. Uśmiechnęłam się, powoli zbliżając. Czego oczekujesz od kogoś takiego, jak ja? Moja odpowiedź była niewinna, a jednocześnie niebezpieczna. Jego oczy błysnęły. Widziałam pożądanie, ciekawość, a może respekt. A ja czułam elektryczność, moc i pragnienie splecione w jednym. Nasze spotkania stawały się rytuałem. Kawa rano, wieczory w klub.